25 września na Stadionie Miejskim w Biskupcu odbył się festiwal piłkarski dla dziewczyn z Warmii i Mazur. Udział w wydarzeniu wzięły młode piłkarki z najrozmaitszych zakątków naszego województwa. Dziewczyny miały możliwość rozegrać mecze 1 na 1, 2 na 2 oraz przetestować swoje zdolności strzeleckie na wielkiej tarczy i bramce celnościowej. Dzień pełen piłkarskich emocji zakończył finał Wojewódzkiego Pucharu Polski Kobiet, w którym zespół Stomilanek Olsztyn U18 pokonał AS Stomil Olsztyn CLJ U18 wynikiem 2-1 po dogrywce. Pokaż jak tańczysz, pokaż kim jesteś. Pod takim hasłem w Biskupieckim Domu Kultury odbył się integracyjny przegląd taneczny osób z niepełnosprawnością, którego organizatorem był publiczny specjalny katolicki ośrodek edukacyjno-wychowawczy w Kruzach.
Pomysł tego wydarzenia narodził się już 3 lata temu. I ja tak powiedziałam sobie w myślach, że ja to kiedyś zrobię na taką szerszą skalę. To ma nieść przede wszystkim szeroko pojętą integrację. Pokazywanie, że osoby niepełnosprawne tak naprawdę nic ich nie ogranicza. To, że mają talenty, mają pasję, mają zainteresowania, tak więc jest super energia, super zabawa, wszyscy świetnie się bawią, integrują. Mam nadzieję, że będziemy to kontynuować.
Udział w dwudniowym przeglądzie wzięło aż 17 zespołów z trzech województw: pomorskiego, podlaskiego i warmińsko-mazurskiego.
Mamy zasięg po Malbork, Gdańsk, Żukowo, Lasowice Wielkie, tu nasi lokalni Jeziorany, Olsztyn, Olsztynek. Także no, mamy 17 ekip, także no jest co pokazywać, jest się czym chwalić.
Większość osób nawet nie spodziewa się, ile taka osoba niepełnosprawna jest w stanie zrobić, jakie ona ma ogromne możliwości, jaką ma piękną duszę, ile piękna może pokazać. Ja sama przyznam szczerze, że nie spodziewałam się, że moja grupa, że moi podopieczni mają takie zdolności, że po prostu, że tak się wczują w ten taniec, że będą tak płynąć w tańcu. Także uważam, że takie przedsięwzięcia są bardzo potrzebne, bardzo. I tak jak mówię, to jest też dla nich wszystkich duże wydarzenie.
Swoją taneczną reprezentację na scenie mieli również organizatorzy.
Mam grupę też taneczną, która występuje, nazywa się Bez Barier i oni występują na wielu scenach. Łącznie chyba największym osiągnięciem ich był występ na Zamku Królewskim w Warszawie. No ale wiadomo, każdy występ to jest stres, każdy występ wymaga przygotowań. Ja trzymam oczywiście za nich kciuki.
Dwudniowy przegląd był olbrzymim przedsięwzięciem logistycznym i organizacyjnym. Jednak efekt końcowy udowadnia, że wydarzenie powinno być kontynuowane w kolejnych latach.
Ja jestem bardzo chętna do działania, mam wspaniałą kadrę w ośrodku i myślę, że jeżeli tylko sytuacja oczywiście finansowa pozwoli, to chciałabym, żebyśmy to kontynuowali.
Wszystkim zespołom oraz oczywiście organizatorom gratulujemy tak pięknego przeglądu.
Na Stadionie Miejskim odbyła się pierwsza w historii Biskupca Senioriada, czyli zawody sportowe zorganizowane przez Biskupiecki Uniwersytet Trzeciego Wieku Aktywni Wciąż.
Uznałam, że jest to świetna okazja do tego, żeby się zintegrować w powiecie, żebyśmy się poznali, też seniorzy. To jest ważna grupa społeczna. Ja niedawno dołączyłam do tej grupy. W związku z tym wiem, że trzeba czas w jakiś sposób wypełnić, bo trudno jest na początku bez pracy. Trzeba działać, trzeba być aktywnym.
Ja się cieszę z działalności naszych seniorów, naszego Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Naprawdę są tam osoby, które prężnie działają, mają mnóstwo pomysłów. I dzisiaj pierwsza seniorada w Biskupcu właśnie na naszym pięknym stadionie.
Seniorzy w Biskupcu i nie tylko, w naszych gminach powiatu olsztyńskiego są bardzo aktywni. Myślę, że mogliby zawstydzić również młodzież. No jestem zachwycona wigorem, zdrowotnością, humorem. Myślę, że wszyscy możemy pozazdrościć.
Swoje reprezentacje do rywalizacji wystawili seniorzy ze Stawigudy, Gietrzwałdu, Jonkowa, Dobrego Miasta oraz oczywiście Biskupca.
Grupa się przygotowała, ćwiczyli na naszym dobromiejskim stadionie, przygotowali transparenty, hasła zachęcające do boju, pełni energii startują właśnie w zawodach w poszczególnych kategoriach.
Jeden czuje się sportowo, drugi mówi, że chce kibicować, trzeci chce pomagać.
Jest to bardzo ważne, żeby się integrować również z mieszkańcami innych jednostek przy okazji tego typu właśnie imprez i to jest naprawdę bardzo fajnie, że możemy pomóc naszym seniorom w tego typu zabawie też.
Seniorzy spróbowali swoich sił m.in. w sztafecie Nordic Walking, piłkarskich kręglach oraz wielu innych konkurencjach wymagających od nich zgrania, dobrej kondycji i koordynacji. Uzupełnić kalorie i zyskać nowe siły można było dzięki zdrowemu poczęstunkowi przygotowanemu dla zawodników i kibiców.
Jedna pani robi sok z buraków, to jakieś tam cuda z ogórków, no przeróżne rzeczy, których nawet nie wszyscy widzimy i znamy, tak? Tu stoisko jest bardzo bogate, jak wygląda jak na dożynkach.
Senioriada niosła ze sobą także aspekt edukacyjny, bo dzięki stosownemu stoisku i przeprowadzonemu wykładowi seniorzy mogli dowiedzieć się, czym jest polipragmazja.
Ja sama najpierw nie wiedziałam, co to jest, a chodzi o to, żeby umiejętnie stosować leki, bo nie można tak robić, że seniorzy nie informują, jakie leki już biorą, idą do kolejnego specjalisty, no bo w pewnym wieku choroby dochodzą, że tak powiem, i łączą te leki, a one mogą wywołać niekorzystne skutki.
Piąte miejsce w sportowej rywalizacji zajęli seniorzy z Gietrzwałdu.
Czwarte należało do Jonkowa. Trzecie miejsce zajęła Stawiguda. Na drugim miejscu znaleźli się seniorzy z Dobrego Miasta. Zaś zwycięzcami pierwszej edycji Senioriady zostali seniorzy Biskupieckiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku aktywni wciąż.
Nieważne, kto wygrał, ważne jest uczestnictwo, ważna jest chęć zabawy, chęć ruchu, sportu i to nam przede wszystkim przyświeca. W tym, że jesteśmy tutaj, że zaprosiliśmy ościenne gminy, żeby była rywalizacja, ale na wesoło.
Wszystkim zawodnikom i kibicom biorącym udział w tym niezwykłym wydarzeniu serdecznie gratulujemy, a po bogatą fotorelację z zawodów odsyłamy na facebookowy profil Biskupiec Krajobraz pełen możliwości. Za nami pierwszy miesiąc funkcjonowania nowego żłobka publicznego w Borkach Wielkich.
Inwestycja bardzo długo wyczekiwana, ale też można powiedzieć, że troszeczkę kontrowersyjna, bo jednak było dużo zarzutów, że to złe miejsce, że daleko od Biskupca, że problem jest z dojazdami i tak dalej, i tak dalej. Jednak czas pokazał, że mieliśmy rację, że dzisiaj 50 dzieciaków prawie chodzi do tej placówki, do naszego żłobka.
Pierwsze dni i tygodnie były szczególnie istotne dla maluchów, które musiały zaadaptować się do nowego miejsca.
Zaczęliśmy od tego, że pierwsze 3 dni były adaptacyjne. Pierwszego dnia rodzice byli z dziećmi, mogli poznać te zajęcia, funkcjonowanie żłobka od środka. Następne 2 dni dzieci były na adaptacji skróconej przez 3 godziny już same, bez rodziców. I też jak na tak małe dzieci bardzo fajnie sobie poradzili z tą adaptacją. Następnie zaczęliśmy pracę już pełną parą, 8 godzin, a nawet więcej niektórzy, tak? Także bez większych problemów, wiadomo, to są małe dzieci, więc one potrzebują trochę więcej czasu na tą adaptację, ale posiadamy wykwalifikowany, doświadczony personel, który z tą adaptacją sobie świetnie poradził.
Pozytywnie o budynku, wyposażeniu i personelu nowej placówki wypowiadają się również rodzice.
Generalnie nowoczesne, bardzo przyjazne dla maluszków.
Jest dziecko bardzo zadowolone, ja też jestem zadowolona, jest super.
Bardzo fajnie, profesjonalnie, dzieci zadowolone.
Bardzo ładnie jest, czysto, zabawki wszystkie takie nowe.
Niewątpliwym ułatwieniem dla rodziców i opiekunów dzieci jest również transport z Biskupca bezpośrednio pod obiekt żłobka. Na chwilę obecną placówka posiada jeszcze wolne miejsca.
Żeby zapisać się do naszej placówki, trzeba złożyć wniosek rekrutacyjny w sekretariacie. Można go pobrać ze strony naszej na Facebooku lub w zakładce placówki oświatowej na stronie biskupiec.pl. Warunki, aby dziecko się dostało do placówki, to musi być w wieku od roku do 3 lat. W pierwszej kolejności są przyjmowani podopieczni Z naszej gminy i rodziców pracujących, ale mamy na tyle miejsc, że rozpatrzymy każdy wniosek.
Po oddaniu do użytku żłobka kolejną z planowanych inwestycji jest remont dwóch zabytkowych kamienic przy ulicy Dworcowej 2 i ulicy Chopina 7.
Dofinansowania dostaliśmy 2 miliony złotych, także naprawdę to jest duża kwota. Po przetargu wyszło nam 2 800, więc 800 tysięcy musieliśmy dołożyć ze środków gminnych. Będą to remonty pod nadzorem konserwatora naszego warmińsko-mazurskiego, także naprawdę z tego właśnie względu są tak kosztowne te inwestycje. Wiem, że wiele osób też z niecierpliwością czeka na inne jeszcze dofinansowania, na inne remonty, ale tak jak ja zawsze powtarzam, my ponad 90% naszych inwestycji staramy się opierać na dofinansowaniach, dalej będziemy szli w tym kierunku. Trochę cierpliwości, czas pokazuje, że zawsze gdzieś te środki się znajdą prędzej czy później. My cierpliwie do tego dążymy i będziemy pozyskiwać dalej na tego typu remonty.
Więcej aktualnych informacji dotyczących żłobka i wniosków znajdziecie na jego profilu na Facebooku. W ramach projektu Biblioteka Mobilna Miejska Biblioteka Publiczna w Biskupcu wyruszyła w podróż po całej gminie. Wśród dotychczas odwiedzonych miejsc znalazły się Borki Wielkie, Rasząg, Węgój oraz Bredynki. W każdym z odwiedzonych miejsc dzieci z wielkim zainteresowaniem poznawały nietuzinkowe i oryginalne książki, które niewątpliwie poszerzają wyobraźnię, pobudzają kreatywność i rozwijają młode umysły. Wydawnictwa znajdujące się w zbiorach Biblioteki Mobilnej, które skradły serca dzieci, zakupiono dzięki inicjatywie Eger Runs for Charity. 4 października zapraszamy na Stadion Miejski imienia Andrzeja Biedrzyckiego, gdzie o godzinie 13 rozpoczną się biegi przełajowe organizowane w ramach biskupieckich Igrzysk Sportowych. Do rywalizacji staną uczniowie szkół podstawowych, którzy zmierzą się w kilku kategoriach wiekowych. Do rywalizacji na bieżni staną także młodsi biegacze, którzy o godzinie 15:20 wezmą udział w biegu przedszkolaka. Regulaminy i karty zgłoszeniowe do zawodów można znaleźć na stronie biskupiec.pl.